Lewa działa, prawa działa, tryb samolotowy. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Lewa chodzi. Wszystko dobrze tu?
Dobrze ten. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Witam Was serdecznie, tutaj Maciek Wieczorek i dzisiaj specjalne wideo, w którym chciałem Wam, wam bardzo serdecznie podziękować, e, bo mamy sto tysięcy subskrypcji. I to jest fantastyczny moment, który spodziewaliśmy się, że przyjdzie dużo, dużo później. E, zwłaszcza, że ten kanał miał wiele różnych perypetii, wiele różnych koncepcji i tak naprawdę dopiero kiedy wymyśliliśmy e, drogą prób i błędów licznych e, program Expert w Bentleyu, to zaczęło to wszystko funkcjonować, ale też nie od razu, bo pierwsze odcinki miały mało wyświetleń, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. W pierwszych odcinkach w ogóle robiliśmy konkursy, których nikt, w których nikt nie chciał brać udziału, bo tak mało ludzi to oglądało. Także trzeba było się wyedukować i cały czas iść przed siebie, sprawdzając, co po prostu wam się podoba, bo, bo to jest cała specyfika nie tylko YouTube'a, ale całego świata przedsiębiorczości, że robisz to, czego ludzie chcą. I to jest tak proste i tak skomplikowane jednocześnie, ale przy tym tak fajne, bo tu chodzi właśnie o to, żeby prowadzić ten dialog. Nawet jeżeli to się wygląda, to wygląda jak monolog, no bo jest facet, który gada w samochodzie, a inni to oglądają, to zawsze jest to dialog, bo potem jakie są łapki w górę, w dół, jakie są komentarze i tak dalej, my wiemy i widzimy, czy choćby po ilości wyświetleń, my widzimy, co wam się podoba, co daje wam wartość. I pamiętam, że jak zaczynaliśmy, to to było granie trochę wa-bank. Znaczy wa-bank, no co można było stracić? No najwyżej by projekt nie wyszedł i tyle. Natomiast to, co było wa-bank, to było to, że wymyśliliśmy, że będziemy dawać bardzo dużo konkretnej wiedzy, ponieważ ja przez lata wcześniej prowadziłem różne szkolenia, które sprzedawaliśmy za grubą kasę i ludzie przychodzili, edukowaliśmy, robiliśmy różne strategie, ćwiczenia i tak dalej. I w którymś momencie taka lampka była nad głową, co by było, gdyby teraz, po latach sprzedawania tej wiedzy, zacząć ją dawać zupełnie za free na YouTube. I z jednej strony taki strach, no nie, że jak ja to rozdam, to za chwilę już nie będę mieć co sprzedawać, no nie? No bo co? Będę rozdawać wiedzę za darmo, konkretną, działającą, co dalej? A z drugiej, kurczę, to jest fajne. To jest fajne, bo jak ludzie zobaczą, zastosują, to nic nie, nic nie uprawdopodabnia tego, że ktoś zostanie na przykład klientem, niż to, że już coś dostał i to zadziałało. Że to nie było tylko fajne, miłe i przyjemne, ale że to zadziałało i realnie dało mu na przykład zarobić. I teraz już spotkałem tak naprawdę w poprzednim roku wielu z was gdzieś tam e, na mieście, na ulicy, w sali zabaw dla dzieci, na Westerplatte, pozdrawiam, e, w różnych innych miejscach, w hotelu Hilton w, w Gdańsku, e, w różnych miejscach was spotykam, e, rozmawiam z wami e, zupełnie spontanicznie i większość z was mówi nie tylko to, że podoba mi się, E, tylko że też zastosowałem to i to. Dzięki temu zaoszczędziłem, albo zarobiłem, albo to, to też piszecie w komentarzach, że zastosowałem tę technikę i dzięki temu mam nowego klienta, który mi płaci tyle i tyle. Więc to jest najbardziej budujące. Pamiętam, jak prowadziliśmy wywiad z jednym z najbardziej znanych iluzjonistów w Polsce, z Y-iem, i rozmawialiśmy sobie przed wywiadem bodajże to było. I tak sobie gadamy, gadamy, gadamy. Sprzęt wysiadł wtedy kompletnie, nie było mikrofonu, więc mieliśmy parę godzin do rozmowy przed wywiadem, także sobie pogadaliśmy. No i Y mówi, e, wiecie co chłopaki, ustrzeliliście idealny moment, ponieważ e, uważam, że przyszedł czas na treści merytoryczne na YouTube. Że skończył się ten czas, że YouTube to jest tylko rozrywka, jakieś tam challenge, żremy cynamon i tak dalej. I zaczął się czas, kiedy na YouTubie ludzie będą przychodzić po wiedzę. W związku z czym, kiedy na YouTube wchodzą też ludzie bardziej poważni, czyli nie tylko, e, nie, nie żeby dzieci nie były poważne, ale nie, już nie tylko wchodzą dzieci po rozrywkę, żeby zobaczyć, jak ktoś nogą otwiera butelkę, tylko że wchodzą też ludzie, którzy robią poważne rzeczy, robią, rozwijają poważne interesy na przykład i chcą na YouTubie wiedzieć, jak ze stu tysięcy miesięcznie zrobić sto dwadzieścia. I dziś wiemy, że ta teoria to nie jest teoria, tylko że tak działa, bo poznaję też was na naszych konferencjach, na różnych mentoringach i tak dalej. Przez ten czas mieliśmy różne usługi, na przykład prowadziliśmy konsultacje, których już nie prowadzimy, bo nie mamy czasu, ale zobaczyliśmy, że tam przychodzą ludzie, z których niektórzy to naprawdę robią takie biznesy, że, że my się czujemy wręcz mali przy niektórych z was i bardzo dobrze, ale mimo to się uczycie, bo wiecie, że każdy coś innego e, robiąc, coś innego wie. E, I to jest też fajne, że przychodzi do nas facet, który na przykład zarabiał większe pieniądze od nas, ale dzięki naszym radom zaczął zarabiać jeszcze większe pieniądze, na przykład o pięćdziesiąt procent więcej i to jest super. I nic nie jest tak budujące jak to, że żeby dawać ludziom coś, co przynosi realne efekty. Często się nas pytacie, skąd ten sukces tego programu? Odpowiedź oczywiście w pełni uczciwa to jest nie wiem, <laughs> ale jest parę poszlak. Pierwsza to jest oczywiście content, czyli to, że dajemy tutaj nie byle co, a przynajmniej wkładamy całe serce, żeby tu dawać nie byle co. Z drugiej strony myślę, że jest to wynikiem tego, że nie mieliśmy pomysłu na to, jak na tym zarabiać. Ponieważ zanim robiliśmy eksperta w Bentleyu, robiliśmy jeden duży biznes edukacyjny i sprzedaliśmy go. Sprzedaliśmy go, no może nie za nie wiadomo jakie pieniądze, ale za takie, że mogliśmy przez pewien czas nie robić nic. Zwłaszcza że każdy z nas jeszcze miał swoje interesy. Ja miałem Instytut Lingwistyki, który do dziś działa i będzie działać i rozwija się rewelacyjnie. Kacper miał firmę sprzedającą nawigację, która już wygenerowała ponad milion złotych zysku. Także Także z jednej strony mieliśmy działające biznesy, więc nie było parcia, z drugiej mieliśmy jakieś odłożone środki ze sprzedaży tego głównego naszego biznesu.
w tamtym czasie, więc dzięki temu właśnie nie potrzebowaliśmy żadnego biznesplanu. I tak stwierdziliśmy, że nie będziemy brać kartki, długopisa, rozkminiać, co my będziemy tworzyć, co produkować, na czym zarabiać. Olać to. Zrobimy program, skupimy się na wiedzy, a reszta przyjdzie sama. I ktoś by powiedział, że no biznesowo to jest nieprofesjonalne podejście, gdzie jest analiza SWOT, gdzie są liczby, gdzie tutaj plan genialny. Ale jak możesz mieć plan na biznes, którego nigdy nie robiłeś? Którego w dodatku nikt nie robił? No bo czegoś takiego e, w Polsce jeszcze nie było, więc no jak tu w ogóle zrobić plan? No nie da się. Więc stwierdziliśmy, że kij z planami, parę miesięcy, skupmy się tylko na dawaniu wiedzy, a później będziemy wymyślać. No i okazało się, że produkty, na których dzisiaj nasza firma zarabia, są czymś zupełnie innym niż przewidywaliśmy. Nie przewidywaliśmy na przykład w pierwszym dniu tego programu, że kiedyś zrobimy na przykład konferencję. Nie przewidywaliśmy, że na przykład będziemy zarabiać na książkach. Myśleliśmy, że książki będziemy pisać tak czy siak, bo one budują markę osobistą i tak dalej. A teraz okazuje się, że na książkach da się tak zarabiać, że w zasadzie nawet gdybyśmy nie robili nic innego, to same te książki to jest całkiem niezły biznes, ku naszemu zaskoczeniu. Także wiele rzeczy. Odpaliliśmy na jakiś czas konsultacje, później okazało się, że one są zbyt wymagające czasowo, więc je przestaliśmy robić. Na początku odpaliliśmy firmę logistyczną, później przestaliśmy ją robić, bo się okazało, że też stosunek czasu do zysku jest marny. Także odpaliliśmy przez moment agencję brandingową, chcąc robić marki osobiste dla innych, ale też po miesiącu praktycznie, jak zobaczyliśmy, jak bardzo indywidualne musi być podejście do klienta, to stwierdziliśmy, że to nam nie daje skali i zamknęliśmy. I wiesz co? To nie jest tak, że to były porażki. To nie. To były wręcz zwycięstwa, bo każda z tych rzeczy, które nie działały, pokazały nam, czego mamy nie robić i co mamy robić. A nic tak nie uczy jak klient potencjalny. To jest właśnie to. Więc nas interesowało zawsze, zamiast planować w głowie sto godzin e, i wykminić, jaka mogłaby być ewentualnie rzeczywistość w przyszłości, stwierdziliśmy, robimy, testujemy, działamy. Jedyne, na czym się musimy skupić, żeby działać dobrze. A to, które rzeczy zadziałają, to już nam powiecie wy. I tak właśnie się stało. I tak oto przekroczyliśmy sto tysięcy subskrybentów, co oznacza, że zaufanie społeczne w Polsce dla naszego programu jest bardzo duże, bo to już nie jest garstka ludzi, <clears throat> tylko to już jest ogrom. Ogrom przedsiębiorczych ludzi. I wiecie, co mnie jeszcze motywuje do tego wszystkiego? Widzieć, że czy mieć możliwość przemycania różnych dodatkowych treści, bo kto z Was ogląda ten program w miarę regularnie, wie, że my się nie skupiamy na biznesie tylko w znaczeniu, jak robić więcej hajsów, ale też jak dobrze robić więcej hajsów. Czyli bardzo często e, wrzucam tutaj informacje na temat, czy informacje, czy bardziej takie wrzutki po prostu na tematy etyczne, moralne, na temat zasad, e, bo my nie chcemy robić hajsów w sposób, czy zachęcać, nie chcemy nikogo, żeby robić hajsy na cudzej krzywdzie, choć to zawsze jest łatwiejsze, prostsze, szybsze. Chcemy właśnie, żeby w Polsce były tysiące uczciwych przedsiębiorców, którzy działają dla, na korzyść klienta, robią swój biznes profesjonalnie, a przy tym świetnie się bawią i zarabiają poważne pieniądze. To jest właśnie misja naszego kanału i nad tym pracujemy i będziemy pracować do dwustu tysięcy subskrypcji, bo to jest teraz kolejny rozdział, który się zaczął. E, podobno YouTube daje jakiś srebrny przycisk za przekroczenie stu tysięcy, zobaczymy to. E, ponoć dają później złoty za milion, ale to się raczej nie wydarzy, bo milion osób przedsiębiorczych w Polsce czy jest, to nie wiem. E, wydaje mi się, że może nie być, chociaż no zobaczymy, nie można się na nic też zamykać. Natomiast sto tysięcy subskrypcji oznacza, że naprawdę jest nas wielu, a to oznacza, że w jakimś sensie mamy wpływ na polską przedsiębiorczość. Bo jeżeli polska przedsiębiorczość będzie profesjonalna, fajna, przedsiębiorcy będą pracować z pasją i robić dobre rzeczy, to tak naprawdę cały kraj się zmienia, bo to polska przedsiębiorczość buduje Polskę. Nie rządy, nie jakieś tam farmazony, dotacje, plusy, minusy i tak dalej, menolowe plus, tylko to, co buduje kraj, to są przedsiębiorcy, którzy później, jak im idzie, to mogą zatrudniać więcej ludzi, robić przyjemniejsze, fajniejsze dla ludzi miejsca pracy. To też my widzimy, jak się, jak zaczynaliśmy we dwóch z Kacprem i no, już mieliśmy Artura też w zespole, natomiast dzisiaj tych ludzi już jest tyle, że licząc z freelancerami i z pracownikami stałymi, to w zasadzie mamy, nie wiem, kilkanaście, może już kilkadziesiąt osób, a to raptem w kilkanaście miesięcy, niespełna dwa lata. Więc e, rozwinęła nam się też fundacja, zaczynamy realizować pierwsze projekty, pomagając Wenezueli, niebawem też na Dominikanie. E, Mamy nowe osoby w zespole, też w samej fundacji. Także to jest to, że później my robiąc konferencję biznesową, która służy temu, żeby ludzie się poznali, zrobili wspólne interesy, to my jednocześnie mamy tam wrzutkę, że mamy też fundację, pomagamy, ludzie chętnie się udzielają, pomagają, wspierają, licytują różne rzeczy i znów można zrobić przy okazji coś dobrego.
I to wszystko przy mleku sojowym.
I to wszystko przy mleku sojowym, bo przecież nasza, w związku z tym, że my działamy w oparciu o własne wartości, to na naszych konferencjach e, nie ma produktów niewegańskich, bo nie chcemy e, zarabiać na krzywdzie czy wspierać krzywdy zwierząt, więc jesteśmy, można powiedzieć, trochę specyficznymi ludźmi, ale to jest właśnie fajne i to nam się podoba, że, że tak wielu ludzi to docenia i chce tym żyć, nawet jeżeli mają jakiś inny pomysł na siebie, czy inne wartości wyznają, to jednak zawsze to są wartości uniwersalne, że chcemy po prostu robić dobrą robotę. To łączy mnie z tobą i z tobą razy sto tysięcy. Także dzięki wam bardzo i tak oto przygotowaliśmy dla was making of, czyli różne dziwne sytuacje, które miały miejsce poza kadrem, poza tym, co się pojawiło na YouTubie. Zachęcam cię do obejrzenia tego, tych różnych dziwnych historii. Czasem wpadek, czasem coś nie zadziałało technicznie, a czasem po prostu jak robiliśmy sobie jaja przed albo po, żebyście widzieli, jak to wygląda czasem od kuchni. Jakkolwiek można powiedzieć od kuchni, Siedząc w samochodzie, ale w sumie ten samochód jest trochę droższy od <laughs> klasycznej kuchni, więc można powiedzieć, że tak jest. Także zobaczcie to sobie i dzięki Wam bardzo, a ze swojej strony obiecuję, że kolejne sto tysięcy subskrypcji e, to będą ludzie, którzy zobaczą materiały, które powstaną w najbliższych miesiącach, a te materiały, i to Wam obiecuję, będą najwyższej jakości, nie tylko oczywiście technicznej, ale przede wszystkim merytorycznej, także nie poprzestajemy, tylko wręcz przyspieszamy i gwarantuję Wam, że tony wiedzy przed nami, nie tylko fantastyczne wywiady w Ekspercie w Bentleyu, ale również, e, mam nadzieję, wartościowe monologi w programie Biznes dwa zero. Zobaczcie Making Of i jeszcze raz dziękuję Wam bardzo i cieszę się, że mogę robić coś, co jest pożyteczne dla innych, no bo to daje frajdę również mnie. Także dzięki Wam bardzo. No i super, zapraszam do obejrzenia.
To co?
No git, jedziemy, nie?
To co, strzał?
Dobra.
Czerwone światełko.
No i po kamerze.
Co?
Bo odsłuch sobie jeszcze możesz podłączyć.
Teraz, zaraz.
Lewy mikrofon, prawy mikrofon.
Ale wy macie taką pracę, jeździcie tylko i nic. Do normalnej roboty byście się wzięli, chłopaki.
Tak.
Mam dość patrzenia, jak zazdrość cię zżera. Są dziesiątkę.
Fantastycznie. Prawdę w tych czasach powiesz tylko w rapie i w stand-upie.
O kurczę.
Hmm?
Nie czuję, że rymuję.
Rap już mam za sobą. Start. Koleżko, koleżko, wiesz, z kim my mamy za tydzień wywiad?
Nie, ale wyglądacie jak dwa cukiereczki.
Film e, trafia do Konrada. Pozdrowienia.
Czasami jak oglądam i widzę przerażenie w oczach gości, ja się zastanawiam, jak ty właśnie jedziesz, nie? Tylko nie wiem, czy to ty, ty jedziesz, czy Artur. Bentleya ma i jedzie tak oszczędnie, pewnie nie ma na benzynę, nie?
Pasjonujący, czyż nie? Lewa kamera nie działa.
Co znowu wymyślasz? Nie.
Isn't it? <laughs> Dzisiaj naszym gościem jest słodki człowiek, Tomek Korga. Człowiek, który zajmuje się czym?
Pączkami.
Może jeszcze raz wyłącz, włącz, nie? Czy już się nie da?
Paliwo dawaj, synek, już tu zapłacił chłopie za Ubera. <laughs> Tylko mi się trochę kierowca nie zgadza.
Miał być miły. <laughs> Co, jedziemy z tym koksem. Telefony wyłączone. Jedziemy z tym bouncem. Witam serdecznie, jesteśmy nad jeziorem Bajkał i zwiedzamy świat. Ale ty zostań w domu. <laughs> Witam was serdecznie, Maciek Wieczorek, a to jest Expert Bentleyu Plus.
Patrzę czy tu patrzę?
Na zmianę sobie w oczy. I co, ta lewa już działa? <laughs> Widzę.
Jeśli kiedyś zrobię making of, to będzie piękna sprawa.
Dobra, cicho, jedziemy z tym.
Lecimy z tym.
Jedziemy z tym.
Ja bym to wrócił do making ofa od razu.
<laughs> Dobrze.
Konrad wróci od razu.
To też do making offa to, co było.